Wiele mówi się na temat przygotowania żużlowych torów. Zobaczcie, jak cały proces wygląda z perspektywy toromistrza.
Prognoza pogody to jest podstawa u nas, która musi być ciągle z nami. I po prostu to, że ja spojrzę rano o siódmej, że mamy o dzisiaj fajnie słonecznie, to nie jest tak, nie? Tutaj sprawdzamy przynajmniej przed pierwszym zespołem, który robimy tor i nawierzchnię, sprawdzamy tą temperaturę z godziny na godzinę, bo co chwilę jest coś innego. To jest pierwsza maszyna, którą wyjeżdżamy na tor, czyli to tak nazywamy to u nas ciężka brona, którą rozbronowujemy tor na głębokość dwunastu centymetrów, gdzie w to mieszamy wodę. Próbujemy to wymieszać, żeby miało stabilność i związanie materiału łącznie, żeby to było sklejone. Tą szynę prostą nazywamy jako, jako maszynę, jako druga, która wyjeżdża do nas na tor, czyli nią układamy już podstawę, którą mamy już równą, stabilną i do zagniecenia. Przed samymi zawodami mamy jeszcze inne maszyny, które, które tylko nazywamy ligowe, bo one wy-, wymagają dużo więcej i cięższej roboty, którą mamy na, na torze. Dlatego przejdźmy teraz do maszyn ligowych. Szyna skośna, tak zwana, która też tylko i wyłącznie służy nam do meczów ligowych. Tą broną układamy start przed samymi zawodami. Szczotkę używamy też na, na meczach i ona tylko nam rozprowadza materiał, który zostanie po równaniu. Czyli mamy lewą dyszę, środkową dyszę oraz prawą. W tym roku zrobiliśmy też naraszanie tylnej, czyli mamy guziczek całkowicie z prawej strony. No i co mogę powiedzieć? Nie zawsze jedziemy na wszystkich, zależy to wszystko od widoczności, jak jest zroszony tor i jak jest zawilgocony. Także raz lejemy środkową, raz lejemy prawą lub lewą. To jest wszystko zależne, co widzimy, co się dzieje z nawierzchnią. Teraz poleję zewnętrzną, bo widać, że troszeczkę zaczyna robić się biała i przysycha. Także spróbujemy ją troszeczkę polać, żeby całkiem ona nam tu nie podeschła i za bardzo ten, ta nawierzchnia nie ściągnęła. Nierówny szlaczek to robimy to, że łapiemy każdą jedną kolejnkę lub każdą nierówność na torze. Próbujemy ją zniwelować, po czym później i tak objedziemy go w koło, bo nie zawsze, nie zawsze brona Złapie go do końca, tą kolejkę. I dlatego jeździmy go szlaczkiem, a później go i tak zakręcimy go w koło. Gdy kończą się zawody, to każdy myśli, że dla nas praca też się skończyła. Dla nas jeszcze się nie kończy, dla nas nadal trwa i to trwa jeszcze koło dobrej półtorej godziny. Ze względu taki wyjeżdżamy ciągnikiem i polewaczką, który materiał z toru jazdy, tor jazdy mamy względem toru cztery metry od krawężnika, to jest nasz tor jazdy i tu najczęściej odbywają się wszystkie walki, które, które prze, przechodzą przez zawodników. I koło tylne wyrzuca nam nawierzchnię po samą bandę. Dlatego też musimy wyjechać, ściągnąć tą nawierzchnię, która jest, została wyrzucona na swoje miejsce.